Witam Was bardzo serdecznie na kanale YogaHome.pl. Ja jestem Karola i dziś zapraszam Was na Infinity Flow bez chaturang. Nasz kanał działa na zasadzie dobrowolnego wsparcia, za które serdecznie dziękujemy. To właśnie dzięki temu wsparciu dziś możemy wspólnie praktykować. Można nas wspierać jednorazowo poprzez blika naszą stronę internetową albo wspierać nas regularnie poprzez kliknięcie przycisku Wesprzyj przy nazwie naszego kanału. Tam możecie przeczytać, jakie bonusy przygotowujemy dla osób, które wspierają nas regularnie. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji naszego kanału, a teraz już zacznijmy naszą praktykę od wstania. Stańmy sobie od razu ze złączonymi stopami w Samasthiti. Opuśćmy barki, wydłużmy plecy, poczujmy oddech. Zróbmy jeden wspólny głęboki wdech, głęboki wydech. I stając na prawej nodze, na kolejnym wdechu unieśmy ręce w górę i wyciągnijmy lewe kolano do góry, do małej Utthita Hasty. I teraz z wydechem kolano wędruje do boku, a ręce układają się na kształt kaktusa. Wróćmy do początku. Wdech, kolano do przodu, ręce w górę i wydech, kolano, bok, kaktus. Uhu. Wdech, no i utrzymajmy równowagę. Inaczej niż prowadzący. I wydech do boku. Jeszcze jeden wdech, góra, do boku wydech, wdech centrum i wydech, odstawiamy nogę. Druga strona. Wdech, kolano prawe do góry, wydech do boku, wdech, wydech, wdech, wydech bok, wdech. Ostatni raz do boku wydech, do centrum wdech i odstawiamy nogę. Ja już stanę na początku maty. Wiecie, co robić. Na wdechu lewa noga do góry, mała Utthita Hasta, ręce nad głową. Z wydechem nasz kaktus i kolano do boku. Wdech, noga wraca do centrum i teraz z wydechem pochylamy korpus i duży krok w tył, Nama Anjaneyasana. I powrót. Wdech do góry, do małej Utthita Hasty. Z wydechem pochylenie, odstawiamy nogę.
Wdech, góra, mała Utthita Hasta. Wydech, odstawiamy. Ostatni raz. Wdech, mała Utthita Hasta i wydech, Nama Anjaneyasana. Z tej pozycji płynnie lewa ręka zaczyna. Wdech, góra. Otwieram się do wojownika drugiego, opuszczam tylną piętę na matę i z wydechem wracam. Ręka lewa tą samą drogą i tylna pięta do góry. Wdech, wojownik drugi. Wydech, pochylona Anjaneyasana. Wdech, wojownik drugi. Wydech, pochylona. Ostatni raz zróbmy. Wdech, wydech i powrót wdech przez małą Utthita Hastę. Z wydechem odstawiamy nogę. Druga strona. Prawe kolano do góry, wdech. Z wydechem kaktus, noga do boku. Wdech, mała Utthita Hasta. I z wydechem pochylamy, odstawiamy nogę. Na wdechu wróćmy. Noga góra, ręce nad głowę. Wydech. Miękki, spokojny ruch. Nauczmy się tego ruchu. Wdech. Niech ciało zrozumie, jak on wygląda. Wydech. Wdech. I ostatni raz. Wydech. No i flow do wojownika drugiego. Tu zaczyna prawa ręka. Wdech przez górę. Otwieramy, tylna pięta cała na macie. Wydech, tą samą drogą wracam. Wdech. Wojownik drugi. Jakby na końcu wzrok na lewą dłoń. Wydech, pochylenie. Wdech. Wydech. Wdech. Ok, i wracamy. Czyli wydech Nama Anjaneyasana, wdech mała Utthita Hasta i wydech, odstawiamy nogę. Lewa noga do góry, czyli zaczynamy jakby będąc na prawej nodze, dlatego lewa noga do góry. Wdech, z wydechem kaktus, noga do boku, ręce. Wdech, powrót do małej Utthita Hasty. Wydech, Nama Anjaneyasana. Wdech, wojownik drugi. I teraz z wydechem taka wysoka skandasana. Na tył maty, czyli przez górę łączę dłonie na mostku, palce stopy lewej na tył maty i schodzę w dół. Chwilę tu zostańmy, poczujmy taką siłę tej pozycji. Pośladki ciągniemy w tył, schodzimy nisko, palce stopy prawej w górze, dłonie na mostku. Zróbmy wdech, zróbmy wydech.
I z kolejnym wdechem wracamy z powrotem na przód maty. Uginamy prawą nogę, lewa ręka wędruje na matę, prawa ręka w górę, biodra niziutko. Tu odpycham się od maty, wzrok za prawą dłonią. Też chwilkę zostańmy, żeby się zaprzyjaźnić z pozycją. Zróbmy jeszcze jeden głęboki wdech. Zróbmy wydech. Ostatni wdech. I z wydechem pochylmy do Nama Anjaneyasana. Na wdechu mała Utthita Hasta i wydech, odstawmy nogę. Zmieńmy stronę. Prawa noga w górę. Wdech, kaktus i noga do boku, wydech. Wdech, mała Utthita Hasta. Pochylenie, duży krok w tył, wydech. Wdech, wojownik drugi i skandasana na tył maty. Czyli przez górę skręcam w tym ruchu stopę prawą, schodzę w dół, palce stopy lewej kieruję do góry. Taka silna pozycja, pośladki ciągnę w tył. Oczywiście moglibyśmy tu zejść niżej, ale dziś bym chciała mieć ten element takiego bycia trochę wyżej, nieco silniej czasem dla niektórych, a dla niektórych tu łatwiej jest, a nie dla niektórych trudniej. Jak to w życiu? No to jeszcze jeden wdech, wydech, bo to pozycja wydechowa i na wdechu na przód maty. Palce stopy lewej już skierowane do przodu, prawa ręka po boku i lewa ręka w górę, biodra nisko. Kilka oddechów znowu, żeby ciało się nauczyło tego kształtu, zapamiętało. Jeszcze jeden głęboki wdech, wydech. No to ostatni wdech. Z wydechem pochylenie Nama Anjaneyasana, na wdechu mała Utthita Hasta i wydech, odstawiamy nogę. Ok, no to teraz dodajmy jeszcze kolejne pozycje. Na wdechu lewa noga w górę, ręce nad głowę. Z wydechem kaktus i noga do boku. Wdech, ręce góra. Z wydechem pochylenie, odstawiamy nogę. Wdech, wojownik drugi, otwieramy się. Silna skandasana. Wydech, można nisko, no ale nie tak nisko, żeby puścić mięśnie. Wdech, łagodny, skręcony kąt i teraz z wydechem tylne kolano przestawiamy na zewnętrzną krawędź prawej stopy. Hop.
Czyli lądujemy w lekko skrzyżowanych nogach, kolano od zewnętrznej, taka trochę chybotliwa to pozycja jest. I teraz na wdechu od razu unieśmy ręce w górę i zobaczmy, czy mamy balans. Czasem jest tu trudno utrzymać tę równowagę, no więc dajmy sobie chwilę na to, żeby się zaprzyjaźnić. Siedzę sobie pośladkiem lewym na lewej pięcie, prawa stopa cała przy macie, kolano lewe na ziemi, ręce w górze. Zróbmy tu wdech, zróbmy wydech i zrobimy flow. Znowu kaktusowe. Na wdechu jesteśmy w pozycji z rękoma w górze, a z wydechem kaktus w rękach i identycznie jak byliśmy w górze, kolano prawe do boku. Na wdechu powrót. Stopa za kolano, ręce w górę. Wydech. Noga do boku, kaktus. Wdech. Powrót. Wydech. Kaktus. Wdech. Powrót. Ok, wydech. Kaktus. I z tej pozycji będziemy przechodzić do łagodnego, do małego półksiężyca. Lewa ręka wędruje na matę. Unoszę biodra, być może piszczel nogi lewej skręcę sobie do boku i unoszę prawą nogę w górę. To jest taka pozycja, w której będę też zmieniać kształt, bo docelowo chcę wylądować w wide wingu. Zróbmy tu sobie jeden głęboki wdech. Zróbmy sobie wydech. To jest pozycja wdechowa. I teraz z wydechem. Noga, która jest w górze, wędruje za siebie i ustawiam się tak, żeby biodra były skierowane przodem do dłuższej krawędzi maty, bo to pozwoli mi na wdechu przyjemnie się przeciągnąć. Chwilkę sobie zostańmy. Prawa ręka ciągnie za siebie, biodra pcham do przodu. Szukam takiej przyjemności w pozycji. Wzrok w górę, może za prawą ręką. No to jeszcze jeden głęboki wdech. Jakoś trzeba z tego wyjść. Więc z wydechem prawa ręka wędruje na matę i ustawiamy dłonie, jak zwyczajowo są w psie. Skręcamy się przodem do krótszej krawędzi maty i teraz prawa noga na ziemi, lewa noga na wdechu, trójnogi pies. I teraz z wydechem odstawiam lewą stopę między dłonie i na wdechu od razu do małej Utthita Hasty i zmieniliśmy stronę. No to wiemy, co robić. Wydech, kolano do boku, ręce na kształt kaktusa. Wdech, Mała Utthita Hasta. Wydech, pochylenie, Nama Anjaneyasana. Wdech, wojownik drugi. Silna skandasana przed nami. Wydech. Wdech, łagodny, skręcony kąt. No i przed nami to jest taki mały orzeł, czyli prawe kolano ustawiamy za lewą stopą. Łapiemy równowagę, unosimy ręce w górę. Robimy wydech, robimy wdech, żeby ciało się zaprzyjaźniło po raz pierwszy z pozycją. Siedzimy sobie prawym pośladkiem na prawej pięcie i zróbmy flow. To jest wdech, więc z wydechem kolano do boku i ręce na kształt kaktusa. Na wdechu wraca noga, ręce do góry. Później jak już będziemy płynąć wydech, to będzie to nawet łatwiejsze niż teraz, ale no tym bardziej ucząc się wdech, niech będzie trudniej. Wydech, żeby później było <laughs> łatwiej. Wdech, wydech. Chyba jeszcze raz. Wdech, wydech. I stąd do półksiężyca odkładam dłoń. Już mogę lekko skręcić piszczel. Wdech, lewa noga w górę. Tu chwilkę sobie zostańmy. Spróbujmy odepchnąć się od prawej ręki, pociągnijmy nogę taką silną w tył, czubek głowy w drugą stronę. I z tej pozycji, tu trzeba pamiętać, że wychodząc z niej trzeba się jakby już jak najlepiej ustawić do Wild Thinga. Czyli odstawiam sobie nogę lewą lekko za siebie, skręcam biodra i skręcam prawą nogę, prawy piszczel tak, żeby było mi najprzyjemniej. I z wdechem tu się przeciągam. Lewa ręka wędruje w tył, za siebie, biodra do przodu. Dużo tu zależy właśnie od tego, jak ustawicie to wyjście z półksiężyca. Jak ustawicie dobrze geometrię, to będzie przyjemnie, a właśnie jak się tam coś nie pozgadza, to też się da zrobić, ale będzie to takie właśnie trochę bardziej stłamszone otwarcie. Dobra, zróbmy jeszcze jeden wdech i nauczmy się z tego wychodzić z wydechem. Odkładamy dłonie i tu też być może trzeba przestawić dłoń, jak ona gdzieś tam wylądowała w jakimś dziwnym miejscu, tak jak zwykle jest w psie. Jednocześnie przestawiam lewą stopę, no znowu tak jak zwykle jest w psie, żeby na wdechu dać prawą nogę do góry i z wydechem stopa między dłonie. Na wdechu mała Utthita Hasta do góry. Wydech, kaktus. Wdech, mała Utthita Hasta I wydech, Nama Anjaneyasana. Wdech, wojownik drugi. Wydech, Skandasana. Na tył maty. Wdech, łagodny, skręcony kąt. Wydech, przygotowanie do orła. Wdech, no, nogi orła, tak to nazwijmy. Wydech, kaktus. Wdech, półksiężyc. Wydech, przygotowanie do Wild Thing. Wdech, Wild Thing. Wydech, dłonie mata. Wdech, lewa noga w górę. Wydech, stopa między dłonie. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, kaktus. Wdech, mała. Wydech, Anjaneyasana. Wdech, wojownik drugi. Wydech, Skandasana. Wdech, łagodny kąt. Wydech, przygotowanie do orła. Wdech, ręce góra. Wydech, kaktus i noga do boku. Wdech, półksiężyc. Wydech, przygotowanie do Wild Thing. Wdech, Wild Thing. Wydech, dłonie mata, noga tył. Wdech, prawa noga góra. Wydech, między dłonie. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, kaktus. Wdech, mała Utthita. Wydech, Nama Anjaneyasana. Wdech, wojownik drugi. Wydech, Skandasana. Wdech, łagodny kąt. Wydech, nogi. Wdech, ręce góra. Wydech, kaktus noga. Wdech, półksiężyc. Wydech, przygotowanie. Wdech, przeciągnięcie. Wydech, przygotowanie do wyjścia. Wdech, lewa noga góra. Wydech, między dłonie. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, kaktus noga. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, pochylenie. Wdech, wojownik drugi. Wydech, Skandasana. Wdech, łagodny kąt. Wydech, nogi.
Wdech, ręce, wydech, kaktus po raz drugi, wdech, półksiężyc, wydech, przygotowanie, wdech, przeciągnięcie, wydech, przygotowanie do wyjścia, wdech, prawa noga góra, wydech, między dłonie, wdech, do góry, wydech, Anjaneyasana, wdech, Vira, wydech, Skandasana, wdech, łagodny kąt, wydech, nogi, wdech, ręce, wydech, kaktus, wdech, półksiężyc, wydech, przygotowanie, wdech, przeciągnięcie, wydech, przygotowanie do wyjścia, wdech, lewa góra, wydech, między, wdech, mała Utthita Hasta, wydech, kaktus, wdech, mała Utthita Hasta, wydech, Anjaneyasana, wdech, wojownik, wydech, Skandasana, wdech, kąt, wydech, nogi, wdech, ręce, wydech, kaktus, wdech, półksiężyc, wydech, przygotowanie, wdech, white wing, wydech, przygotowanie do wyjścia i przejdźmy do psa z głową w dół. Zróbmy głęboki wdech, zróbmy wydech. Jeszcze jeden wdech i z wydechem usiądźmy w siadzie skrzyżnym, wydłużmy plecy, opuśćmy barki. Jak macie ochotę, to możecie wrócić do tej sekwencji i robić ją, i robić ją, i robić bez końca. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze nieskończone flow. Jeżeli doceniacie naszą pracę, pamiętajcie, że działamy dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu. Serdecznie dziękuję za nie. Można nas wspierać jednorazowo, podziękować nam za praktykę blikiem. A jeżeli chcielibyście wspierać nas regularnie, to kliknijcie w przycisk Wesprzyj przy nazwie naszego kanału, a tam wszystkiego się dowiecie. Nowe osoby? Serdecznie zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnych praktykach.